Dzień dobry, moi drodzy, witam Was, kochani, w sobotę, w sobotę słoneczną, ale troszkę chłodną, bo jak widzicie mam na sobie, kochani, ubraną bluzę, bo jednak z krótkim rękawkiem jest chłodno, ale widzę, że się już robi coraz cieplej, moi drodzy. Ja wracam właśnie w tej chwili z targu, byłam jeszcze teraz w aptece. Na targu kupiłam, powiem Wam, truskawki, u nas są po jedenaście złotych właśnie. I kupiłam wszystko, co potrzebuję do lecza, czyli cukinię, papryki w różnych kolorach, oprócz zielonej mam żółtą, pomarańczową i czerwoną, bo niestety zielonej nigdzie nie było. Tak więc, moi drodzy, ja teraz jadę jeszcze na myjnię umyć moją furę, kochani, bo jest naprawdę zasypana. Tak więc jadę na myjnię, a Was, moi drodzy, zapraszam na kolejnego vloga. Jest godzina po ósmej rano. Tak więc, moi drodzy, zaczynamy tak w czas rano, moi drodzy, dzień. No i tak jak mówię, jadę na myjnię i lecimy z tym yy, vlogiem. No to co, jesteśmy na myjni i idziemy myć. Yy, zmyję ten yy, pyłek. Miejmy nadzieję, że już nie będzie yy, pylić. Dobra, idziemy i myjemy. No to, moi drodzy, już jesteśmy po myciu. Auto piękne, ładne. Oby tych pyłków nie było. No. Także ja za chwilę jadę, niech to trochę o, o, ocieknie, spłuka się troszeczkę, okapie. No i jadę. Teraz to można jeździć, bo jest przynajmniej, kochani, czysty, a nie taki brudas, bo naprawdę wstyd było jeździć, powiem Wam, już z tym pyłkiem. No, to moi drodzy, zakupy są z targu zrobione. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, tak kolorowo, soczyście. No naprawdę, o tej porze to naprawdę lubię jeździć na targi, kupywać warzywa, owoce. Tu mamy właśnie cukinię do lecza, pomidory, papryka czerwona i żółta, bo zielonej niestety nie było. Kupiłam koperek, oczywiście koperek do czego innego, pietruszka też do czego innego. No i zobaczcie, jakie kupiłam dzisiaj piękne truskawki po jedenaście złotych, jak one pięknie pachną i powiem Wam, że spróbowałam jedną, naprawdę są y, bardzo dobre, no i słodkie i przede wszystkim nasze polskie truskawki. No, także więc y, zakupy, moi drodzy, zrobione. No i oczywiście na dole chleb mam. No, także teraz muszę to wszystko wziąć i co zrobić? Umyć. No, to wszystko mamy, moi drodzy, pomyte. Truskawki też umyte są, na druszlaku już muszę obcieknąć. No i co, ja teraz zabieram się za robienie lecza. Najpierw podsmażę sobie kiełbaskę, no i będę to wszystko obierać. No i później zrobię sobie y, cappuccino.
Ooh, everything's alright. Ooh, baby, I feel high.
Oh, oh, everything's alright.
No, to już prawie wszystko mam pokrojone do lecza. Właśnie się już tutaj y, gotuje. Jeszcze muszę pokroić, właśnie teraz zaczęłam kroić y, pomidory, ale moja ulubiona czerwona papryka. Mm. Uwielbiam czerwoną paprykę, powiem Wam. Jeść normalnie tak na surowo. Super, świetna jest. Także same zdrowie dzisiaj kupiłam, samą, yy, same jarzyny, paprykę. O, naprawdę super. Ale powiem Wam, że truskawki dzisiaj te, co kupiłam, to naprawdę wyśmienite, słodkie, duże i oczywiście yy, ładne. No, to ja dalej kończę robienie tego mojego lecza, moi drodzy. No i zaraz zrobię sobie cappuccino, jak to skończę, bo już mi się tak po prostu chce cappuccina, ale za chwilę muszę sobie zrobić. I mamy pełen garnek lecza. Zobaczymy, ile to umniejszy się. Miejmy nadzieję, że nie o dużo, ale pachnie przepięknie. Zaraz to doprawię, przykrywam pokrywką, no i będzie się gotować. No i te, moi drodzy, truskawy, patrzcie, jakie duże. Mm. Bardzo dobre, świetne. Kupiłam kilo. Naprawdę bardzo dobre. Wyśmienite. Zjadłabym wszystkie, powiem Wam, naprawdę bardzo dobre. A zobaczcie, jakie wczoraj upiekłam ciasto. Właśnie tą babkę taką dwukolorową. Zobaczcie, jest ciemna, jasna i ona jest, moi drodzy, z rabarbarem. Powiem Wam, że świetnie smakuje, naprawdę bardzo dobra. Zaraz zrobię, tak jak mówię, cappuccino i sobie wezmę kawałek do cappuccina. Jest naprawdę, powiem Wam, wyśmienita, bardzo dobra i zobaczcie, jak wyrosła. No jak za każdym razem. No, wczoraj piekłam jeszcze jedno ciasto, ale to już dla kogoś piekłam z rabarbarem, tak więc no, powiem Wam, wczoraj był dzień do pieczenia ciast. Ale mam już smaka właśnie na tą babkę. Ta kawka, moi drodzy, zrobiona, ale tym razem zrobiłam kawę normalną, pół na pół z mlekiem, bo jak zwykle znowu nie mam cappuccina. Była tylko tam łyżeczka, więc nasypałam. No i tak widzicie, wczoraj byłam w Biedronce, no i zapomniałam sobie kupić, ale w sumie tam mają e, to inne, nie mają mokaty, więc e, nie kupiłam. Ale może później, może podjadę do Gilza, to sobie tam e, kupię moje ulubione cappuccino. No tak to pijemy taką. Mm. Też dobra. Yy, powiem Wam, że gotuje już mi się właśnie cały czas leczo, za chwilę wyłączę. Yy, wyszło naprawdę bardzo dobre. Jeszcze chwilę tylko się podgotuję i zaraz wyłączam. No i obiad mamy, moi drodzy, zrobiony. I zmiana planów, moi drodzy. Byliśmy w sklepie ogrodniczym i zobaczcie, co tutaj mam. Kupiłam hortensję limonkową.
No i teleportacja, kochani, do domu. Jesteśmy w domu. Pojechaliśmy do sklepu, powiem Wam, ogrodniczego, jak widzieliście, bo jeszcze mąż był właśnie w sklepie budowlanym, tak więc mówię, miałam niedaleko, mówię, to pojechałam z nim. No i jak widzieliście, moi drodzy, znowu, no znowu, kochani, kupiłam hortensję. Ja nie wiem, ja uwielbiam te kwiaty hortensje i teraz tak stwierdziłam, że właśnie tam sobie zrobię, bo tam, gdzie mam tą taką długą donicę pod murem, niektóre po prostu lawendy, te, które były tańsze na targu kupione, to po prostu niektóre nic z nich nie ma, one już są stare, bo już jakiś czas one tam były. Te, które kupiłam w sklepie ogrodniczym, przepięknie rosną, kwitnąć teraz będą, bo mają pączki. Także więc, no jak kupywać kwiaty, to jednak z miejsc sprawdzonych i te lawendy są przepiękne, a tamte niektóre już są takie brzydkie, uschły. Jedne przesadziłam, drugie teraz muszę niestety wywalić, bo się zeschły i się po prostu po zimie nie opuściły. Tam, ale to tam są tylko chyba dwie, tak więc na to miejsce kupiłam hortensję i powiem Wam, że zrobię sobie właśnie tak tam hortensja limonkowa, trawa, hortensja limonkowa, trawa. No powiem Wam, widziałam już, ktoś tak właśnie miał na ogrodzie, przepięknie to wygląda naprawdę. W dalszym ciągu czekam na moją nową trawę, która będzie właśnie tam koło bramki, na miejscu trawy pampasowej. Właśnie dzisiaj z tą panią rozmawiałam i mówi, że naprawdę ona jest przepiękna. Ta trawa zdobyła, nie wiem, jakieś tam pierwsze miejsce w ogrodach, gdzieś coś tam właśnie. I one będą może gdzieś po niedzieli, może do tygodnia powinny przyjechać, bo wczoraj przyjechały y, bambusy, powiem Wam, przepiękne bambusy, ale taka donica kosztuje dziewięćdziesiąt osiem złotych. No stówkę by trzeba było dać za takiego y, bambusa. No ale ja wolę tą trawę, no i będę czekać na tą trawę, mają zadzwonić i dać mi znać. Także moi drodzy, ja idę teraz, przebieram się, ściągam tą bluzkę, bo już dzisiaj tyle razy się poprzebieram, rano inaczej, teraz inaczej, znowu inaczej. I powiem Wam, że się zrobiło ciepło, niebo jest błękitne, gorąco jest na polu, jeszcze do czarnego to grzeje. Yy, ubieram bluzkę na ramionczkach, idę, sadzę moją hortensję, moi drodzy. No i, a tak w ogóle powiem Wam, dajcie znać, jak Wy macie, jak gdzieś jedziecie, przebieracie się, macie takie ciuchy po domowemu, czy po prostu co rano ubierzecie, wychodzicie w tym, jesteście w domu cały dzień. Bo ja powiem Wam, moi drodzy, jak zauważyliście, ja w domu jak jestem, to mam e, rzeczy po domowemu, a jak gdzieś jadę, to po prostu przebieram się, ubieram e, coś innego. Także nie wiem, e, wiem, że dużo osób właśnie tak ma, że mają rzeczy swoje takie po domowemu, co chodzą, a jak gdzieś po prostu wychodzą, jadą, to przebierają e, na inne rzeczy, jak wracają, to znowu przebierają się na po domowemu. Także ja, moi drodzy, takie koszulki, t-shirt, t-shirty noszę po domowemu, ale teraz ubieram na ramionczkach, bo jest gorąco. No i e, chyba ładna sobota będzie e, dzisiaj, bo jest godzina, która koło czternastej jest, także no popołudnie zaczyna się, powiem Wam, bardzo ładnie. Rano było chłodno, miałam bluzę, ale teraz jest naprawdę gorąco i miejmy nadzieję, że jutro niedziela też będzie piękna, e, gorąca. Dobra, moi drodzy, koniec gadania, lecę, sadzę, moi drodzy, tą hortensję.
Dzień dobry, moi drodzy, w niedzielę, niedzielę piękną, kochani, słoneczną. Troszeczkę wiatr wieje, ale jest, kochani, yy, ciepło. Odzywam się właśnie dzisiaj do Was w niedzielę, bo dlatego, że, moi drodzy, będzie ten vlog yy, łączony z wczorajszą sobotą, bo niestety już Wam yy, nie dokończyłam już nagrywać wczoraj, nic się no, nie odezwałam później, bo mieliśmy gości. Potem, moi drodzy, było koszenie, kosiłam yy, trawę, tak więc ten czas tak wczoraj, powiem Wam, szybko yy, uciekał, że już się po prostu nie odezwałam, ale jestem, kochani, dzisiaj, więc będzie to, moi drodzy, vlog łączony sobota, niedziela. No i co, moi drodzy, ja teraz właśnie przyszłam do łazienki uczesać moje włosy. Zrobiłam sobie taki delikatny makijaż, to znaczy tylko rzęsy, kreska i oczywiście to, co mam na ustach, to, moi drodzy, już Wam tutaj mówię. To jest ta po prostu pomadka ochronna, moi drodzy, z Isany, ta jeżynowa. Także zobaczcie, ona taki piękny kolor ust daje, taki bardzo ładny. Nie dość, że pielęgnuje, to jeszcze macie taki piękny kolorek. Także, moi drodzy, zapraszam Was, kochani, na kolejny dzień, moi drodzy, ze mną. Hejeczka, moi drodzy, ja właśnie teraz przyszłam tutaj na podwórko, na pole, do mojego ogrodu idę poprzeglądać, co tam słychać z moimi kwiatami. Czy trzeba je już podlać z rana, czy dopiero wieczorem. No zobaczymy. Ale pogoda jest, powiem Wam, fajna, piękne, błękitne niebo, tylko że jakoś dzisiaj strasznie wiatr wieje. No ale niebo jest błękitne, jest jeszcze rano, jest godzina dziesiąta, więc miejmy nadzieję, że zrobi się troszkę jeszcze bardziej cieplej i że nie będzie tego wiatru, bo jakby nie było wiatru, to powiem Wam, że pogoda naprawdę super. No ale jak tak troszkę wieje, no to, to nic. Dobra, idę zobaczyć na moją hortensję, którą wczoraj właśnie wsadziłam, więc Wam, moi drodzy, na pewno pokażę. Zobaczcie, trawę wczoraj wykosiłam elegancko, tutaj z boku domu i przed domem, za domem też. A tu mam tą hortensję, tą pierwszą, co sadziłam ostatnio. No i tutaj zobaczcie, mam hortensję, którą po prostu wczoraj kupiłam i wsadziłam. To jest taka sama jak tamta yy, pierwsza, która jest właśnie tam. No i tak myślę sobie właśnie tutaj zrobić takie hortensje, kupić nowe trawy właśnie już nie na targu, tylko tak jak kupiłam tam przed domem, co mam yy, w sklepie po prostu yy, ogrodniczym. No, także więc widzicie, będzie trochę zmiany, bo tu zobaczcie, lawenda, która była kupiona na targu za trzy złote, to w tamtym roku jeszcze rosła, w zeszłym roku też, a ten rok po prostu już nic z tej lawendy, a ta tutaj jest, więc widzicie, będzie nawet kwitła. Także nie wszystkie lawendy po zimie mi się opuściły, te tanie za trzy złote. Tamte z ogrodniczego wszystkie się opuściły, no bo były droższe, po szesnaście złotych. No, także więc rosną. A tu jest moja hortensja, która była kupiona w tamtym roku. Zobaczcie, jakie już bukiety ładne.
No i tutaj też, tutaj też jest ta limonkowa, co była w tamtym roku. No i tam kolejna. No wszystko pięknie, ładnie rośnie, zazieleniło się i coraz większe. Więc wszystko, moi drodzy, rośnie. Nie jest tak sucho, bo wczoraj na wieczór podlewałam, więc rano nie muszę podlewać. Podleję dopiero yy, na wieczór. No. Ale jest fajnie, przyjemnie, ciepło. Powiem Wam, że ja zaraz tutaj rozkładam kocyk. No i yy, poopalam się, Damian pewnie przyjdzie poleżeć na kocyku. No, wiatrek trochę wieje, także w sumie nawet i przyjemnie. Ale zobaczcie, jak wieje. Tak mi włosy mam rozpuszczony teraz, ale idę je właśnie jeszcze rozczesać, bo jeszcze tego nie zrobiłam. No, także więc taka pogoda. A jak w sumie wieje, to nie będzie aż tak po prostu gorąco. To ja już, moi drodzy, jestem na kocyku. Opalamy się teraz, chwileczkę przerwy. Damian tam gdzieś jeździ na hulajnodze. No powiem Wam, że bardzo przyjemnie, nawet jak ten wiatr teraz wieje, nie ma takiego, wiecie, uczucia yy, gorąca, jak się człowiek opala. Także naprawdę taka niedziela relaksująca. Dzisiaj, nie wiem, będziemy na pewno dzisiaj w domu. Dzisiaj nigdzie się nie wybieramy, wczoraj mieliśmy gości, więc moi drodzy, dzisiaj, kochani, odpoczynek yy, koło domu, na podwórku, na kocu. A teraz, moi drodzy, czas na lody. Zobaczcie, mamy takie lody, kupiłam w, w Lidlu właśnie wafelki, no i w opakowaniu właśnie lody śmietanka, czekolada, truskawka, także więc takie lody my sobie nałożyli z Damiankiem i tutaj siedzimy i jemy na kocyku i się opalamy.
I, I hold on to this storm cause I need to be swept away, swept away. I, I'm cornered in the cold where you left me. Left again, left again. Oh, there's a jungle in my head growing wilder, and it's killing me, killing me. I cannot let you go, I cannot let you go, I cannot let you go, I cannot let you go.
My już jesteśmy po obiedzie. Teraz jemy sobie właśnie tutaj na tarasie, zobaczcie, arbuza. I zobaczcie, w ogóle Wam pokażę, jak moje kwiaty wszystkie już się porozwijały. Co kawałek bukiet kwiatów yy, różowy, biały, różowy, biały. Tak więc zobaczcie. Kolorowo już jest w końcu na tarasie, wszystko kwitnie. Kochani, pogoda jest naprawdę przepiękna, słońce świeci cały dzień, od rana. Ja jestem w bluzeczce, właśnie tutaj ramionczka sobie tylko opuściłam, już się nie opalam, ale siedzimy na ogrodzie. Właśnie przyszłam w tej chwili jeszcze pokroić arbuza, bo jeszcze mamy połówkę arbuza, także więc idę pokroić na talerz. No i siedzimy na ogrodzie, zajadamy się, moi, moi drodzy, arbuzem. Spędzamy taki dzień, wiecie, rodzinny, ja, mąż, dzieciaki, także super, naprawdę, bawimy się, Damian tam nam opowiada różne rzeczy, jeździ na rowerze, na hulajnodze, no powiem Wam, cudowny dzień, czego można chcieć więcej, naprawdę, jak jest pogoda, to naprawdę można wiele rzeczy wymyślić z dziećmi, na ogrodzie, bawić się, no po prostu jest super. Także więc ja lecę, idę i kroję arbuza i idę dalej na ogród posiedzieć yy, do słoneczka. No to moi drodzy, ja lecę, kochani, z arbuzem. Naprawdę ten arbuz jest tak so soczysty, nie mogę się wysłowić, kochani, soczysty, słodziutki. Pachnie mega, naprawdę już my dzisiaj tyle zjedli, praktycznie połowę, no i tą drugą połowę skroiłam. No naprawdę, u nas, powiem Wam, arbuzy wszyscy uwielbiają. I jak ino się zrobi taka pogoda, to arbuzy po prostu, no, pochłaniamy tak, że naprawdę każdy lubi. Damian, Kamila, mój mąż, ja, no, każdy lubi takie słodkości w owocach jak arbuz, bo wiecie, dużo w tym jest soku, także ja lecę na ogród. Mam nadzieję, że Wy tak samo spędzacie ten czas yy, niedzielę tak miło jak my. Moi drodzy, i niedziela bardzo mile spędzona. Mam nadzieję, kochani, że Wy też miło spędziliście tą niedzielę, że mieliście, kochani, taką cudowną pogodę jak my. Błękitne niebo, słońce, ciepło naprawdę. My jeszcze, moi drodzy, siedzimy sobie na podwórku do słoneczka, bo jeszcze słońce świeci. Jest koło godziny, moi drodzy, już dziewiętnastej. Już jest coraz bliżej właśnie wieczoru, no już jest prawie wieczór. A my jeszcze sobie, kochani, siedzimy dalej, bo jest naprawdę ciepło. Ja teraz przyszłam właśnie tutaj na górę jeszcze jakieś napój, jakieś zimne picie przynieść na dół. No i przy okazji, moi drodzy, już się pożegnam z Wami, już będę kończyć, kochani, tego vloga. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się go dzisiaj zmontować i albo jeszcze dzisiaj późnym wieczorem go wrzucę na kanał, a jak nie, to, moi drodzy, już po prostu jutro o siódmej rano pewnie na kanale będzie film. Także więc nie wiem, albo dziś, albo jutro o siódmej rano. Także więc, kochani, życzę Wam miłego kolejnego tego przyszłego tygodnia, od jutra poniedziałek, także miejmy nadzieję, że będzie też taki piękny, słoneczny dzień, yy, moi drodzy, jak dzisiaj. No i co, będę kończyć już powoli, bo ten vlog będzie się składał z dwóch dni, wczorajszej soboty, dzisiejszej niedzieli. No i moi drodzy, przesyłam Wam, kochani, buziaczki, życzę Wam dużo zdrówka, pogody i tak jak mówię, yy, wspaniałego yy, tego nowego tygodnia, który się od jutra zaczyna. Yy, I co? Widzimy się w kolejnym vlogu, moi drodzy. Jak Wam się podobał też taki vlog, to dajcie łapkę w górę. Pamiętajcie, kochani, tak samo o subskrypcji mojego kanału, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje. Yy, oczywiście zostawcie jakiś ślad po sobie pod filmem, jakiś komentarz, serduszko, cokolwiek. Będzie mi bardzo miło. I widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia. Pa!